Cześć, dziś kolejny film z wycieczki rodzinnej. Tym razem zamiast w góry pojechaliśmy nad jezioro w okolicach Susanville w Kalifornii. Zapraszam. Jako że nasze miejsce biwakowe jest oddalone jakieś 500 metrów od brzegu jeziora, a więc żeby nie nosić całego Majdanu, po prostu go przywieźliśmy w takim amerykańskim stylu, leniwym dosyć. Dobra, idziemy do wody. Kajaki już nad jeziorem. Ja odstawiłem auto i wracam do ekipy. A przy okazji pokażę Wam po drodze ten campground, na którym jesteśmy, czyli to pole kempingowe. Nasze miejsca są tam za nami. Jak zwykle przyjechaliśmy z Michałem i jego rodziną na dwie przyczepy. My znów wypożyczyliśmy przyczepę, tą samą, którą widzieliście w poprzednim odcinku z naszego kempingu w górach. Tym razem jesteśmy nad jeziorem Eagle Lake w Kalifornii. W sumie też wysoko, bo jesteśmy 1709 metrów nad poziomem morza, ale trochę inny klimat, trochę inna tutaj przyroda, ponieważ jesteśmy bardziej w głębi Kalifornii, tu jest cieplej. W ciągu dnia wczoraj było ponad 30 stopni, dzisiaj już też do 3 dych dobija temperatura. Woda w jeziorze dość ciepła, więc można się bawić, można pływać. Sporo ludzi na kempingu, oprócz przyczep ma też łodzie ze sobą, więc ludzie korzystają z wolności, z natury. A tak jak mówiłem, nasz campground jest oddalony jakieś 500 metrów, może trochę mniej, może 400 od linii brzegowej. Samo jezioro trochę się obniżyło w ostatnich latach, bo była tutaj susza w Kalifornii i nam tutaj w sklepie mówili, że jezioro opadło aż 18 stóp. To jest sporo. Przeliczcie sobie, Google wam podpowie, ile to jest metrów, ale to będzie widać na brzegu jeziora, jak daleko ta linia brzegowa się posunęła. Nie ma niestety plaży, zniknęła, zarosła jakimiś tam krzaczorami, a tak wygląda widok na jezioro z naszej głównej drogi prowadzącej z naszego miejsca kempingowego do jeziora. Michał na mnie czeka, jak widzicie. Dzieciaki i żony już nad wodę poszły, a dwóch pachołków musi nieść kajaki. Nie ma lekko. Michał, powiedz dzień dobry Państwu. Michała znacie z poprzednich filmów. Dobra, trzeba nieść kajaki, nie ma lekko. Czekaj, ustawię jeszcze, żeby było równo w miarę. Dobra.
Albo skręcił trochę w prawo, bo ty będziesz tak po środku, między
Dobrze jest.
O kurwa. Nie ma lekko. Wszystkie toboły trzeba za rodziną nieść. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Razem. Mydłem go, mydłem!
O, ciepełko się zrobiło, nie powiem.
No jest ze 30 parę stopni, nie?
O, kropeczka.
W ogóle jesteśmy w okolicy Parku Narodowego Lassen Volcanic Park. A więc w tej chwili idziemy po plaży, która jest z lawy. Bo
Bardzo ładne imię plaża.
tak, bardzo, bardzo fajna plaża. W ogóle się nie bijają kamienie w stopy. Prawie wcale. A za nami to, co widać na horyzoncie, to szare, to jest pożar, który niestety utrudnia nam powrót do domu, ponieważ zamknięto naszą główną drogę prowadzącą stąd w naszą okolicę, więc jutro wracając będziemy musieli szukać dróg zapasowych. Ale przeżyjemy.
Yeah, look at this fine
Jak widzicie, jesteśmy zapalonymi kajakarzami.
I magical.
Kajaki praktycznie cały czas w użyciu.
All the acne, you know, just
<laughs> Tylko trochę się przykurzyły w garażu przez parę lat. To nasze obozowisko nad wodą. Ostatnio ktoś narzekał, że mało mówiłem o helikonie w moich filmach, więc proszę bardzo. Krzesełko. Tada! Plecak. Matylda z linii bushcraftowej. Także proszę tym razem nie narzekać. Teraz popłyń tutaj do mnie, chłopcze. Tak wiesz, stań obok mnie. Jak widzicie, jesteśmy z Michałem odpowiedzialnymi kajakarzami. Mamy na sobie kapoki.
Kamizelki.
Tak naprawdę to ja mam kapok, żeby się nie śmiali z mojego wielkiego brzucha, bo pływać to ja umiem. Oczywiście z nas dwóch pływać umie tylko jeden.
Ale tu jest...
Ten jeden nie umie pływać.
Ale tu można jeszcze chyba chodzić.
To jeszcze można chodzić, to jeszcze jest płytko, więc jesteśmy bezpieczni. A pamiętajcie, że jak pływacie, to broń Boże żadnego alkoholu, bo to jest niebezpieczne bardzo.
Bardzo niebezpieczne.
Prowadzi do brawury i głupich pomysłów.
Bardzo nieodpowiedzialne.
Także to nieodpowiedzialne. Absolutnie tego nie popieramy z Michałem. Nie, nie. Mało tego, zarówno w Kalifornii, jak i w Nevadzie można dostać za to, no, można iść do paki, bo tu działa takie samo prawo jak prawo na drodze, czyli mając 0,8 promila albo więcej, no niestety jest tak zwane boating under influence, czyli pływanie pod wpływem i działa tak samo jak jazda pod wpływem.
Można dostać za to tikecik.
Na szczęście, żeby dojść do 0,8 z amerykańskimi piwami, to trzeba wypić półtorej skrzynki.
Kobiety nam machają z niedalekiej, pięknej plaży.
A więc jesteśmy bezpieczni. O! Zgubiłem trochę. Już mi się błędnik wariuje nie wiadomo od czego zupełnie. Dobra, widzicie, jesteśmy na jeziorze. Do brzegu mamy ze 30 metrów.
Do dna 80 cm.
Do dna mamy, a sprawdzę. O, do dna mamy o tyle. <laughs> Bo jezioro jest fajne, ale niezbyt głębokie. Ma bardzo długą, płaską plażę. No tak jak mówiłem, wysycha niestety. No i tyle. Idziemy sobie dalej pozwiedzać jeziorko, popływać. Zaraz musimy wziąć dzieciarnię na przejażdżkę kajakiem.
Ale że jest duże powierzchniowo, bo 55 mil, żeby je objechać.
Jezioro jest spore. No to jest sporo.
Do Susan Stone.
A jutro, tak jak mówiliśmy wcześniej, niestety pożar, który jest po tamtej stronie, pokrzyżował nam plany.
Wygląda coraz bardziej...
Było coraz bardziej chujowo niestety. I
A, wiesz co jeszcze mówili na blokadzie?
no.
Że mogą nam prąd wyłączyć na kampie.
O, to było słabe.
To by było słabe, bo z tego mamy klimatyzację.
A ona się bardzo liczy tutaj w przyczepie w tej. Dopłynęliśmy do brzegu, więc musimy troszeczkę odpłynąć. Niestety <clears throat> u nas znosi nurt. Już widzę tą szyderę z moich cienkich rączek w porównaniu do rąk na przykład Jota Bagiety. <clears throat> A cóż, amerykański policjant
Nadrabia brzuchem.
nadrabia brzuchem właśnie, także proszę się nie śmiać. O, prawie się wyjebałem.
O, będzie zderzenie z górą lodową.
Pływanie w tył jest niezbyt łatwe, jak widzicie. A jesteśmy zaprawionymi kajakarzami, mamy doświadczenie w sterowaniu kajakami, jak widzicie. <laughs> O, i już jesteśmy razem.
Zapalonymi jest właściwym słowem.
Dokładnie.
Pierwszy raz ten kajak jest na wodzie od 5 lat.
<laughs> No pokazywałem kurz na wiosnach, pokazywałem. Dobra.
Ale to mam dobre wytłumaczenie na to. Bo to się dziecko urodziło drugie i nie było czasu. Krótka bomba, mało czasu.
Pamiętajcie, że głupie rzeczy się robi, ale zawsze trzeba mieć na nie wytłumaczenie. Wtedy one nie są takie głupie. Na przykład zakup kajaków i zostawienie ich na 5 lat w garażu. To nie głupi pomysł wcale. Dobra, idziemy popływać. Myślę, że wystarczy naszych głupich, nudnych gadek o niczym. A no to też się odwrócę, żeby nie było.
Ja już płynę przodem.
Michał mi ucieka.
No i zwiał mi skubaniec. Przygotowanie do abordażu. <laughs>
Wyłączyć? Wyłączyć kamerę, czy...
Panie Michale, słonko świeci, ptaszek kwili, może byśmy coś wypili.
O.
Jeszcze zanim kamerę wyłączę, co do rodziny, pokażę wam za nami jeszcze raz ten dym. Jaki miał powiedzieć ten pożar dzisiaj rano?
800 akrów. A to wczoraj.
Nie, dzisiaj miał chyba 5000 już.
Tak?
Także 5000 akrów to już jest spory acres.
No, widać dym konkretnie.
To już jest spory, spory pożar niestety. 0% na razie opanowania. Zamknęli nam drogę, ponieważ wzdłuż tej drogi robią przecinkę buldożery, więc muszą mieć miejsce na sprzęt. A po drugiej stronie jeziora też jest kolejny pożar, już widać. Kamera go nie zobaczy, bo jest dopiero mała chmurka, ale też coś tam się pali. No bo niestety w Stanach w tej chwili jest środek lata, a środek lata tutaj w tych Stanach cieplejszych, czyli właśnie Kalifornii, w Nevadzie, w Arizonie, w Nowym Meksyku, no to są miesiące pożarowe. I tutaj jest to problem nie do opanowania. Wynika to z tego, że większość tych lasów jest wysoko w górach niestety, albo w bardzo nieprzystępnym terenie. No i te lasy są gigantyczne. Powierzchnie lasów są po prostu, jak kiedyś sprawdzałem, ile ma las, w którym my mieszkamy, no to się po prostu mocno, mocno zdziwiłem, jaką on ma wielkość w porównaniu do lasów w Polsce, albo nawet w Europie. I tak widzicie, to wszędzie są góry i no jest ciężko z walką z tymi pożarami, bo one często też wybuchają daleko od cywilizacji, rosną bardzo szybko, bo jest sucho, no i potem jest z tym problem. No dobra, tyle naszej głupiej gadki, co Michael? Styka.
Tak.
Zaraz wracamy po dzieciaki i dokładnie, jeszcze trzeba, bo nam się tutaj, trzeba do brzegu płynąć, bo kończą nam się zapasy.
To dokończymy tylko.
A takie jest stare prawo żeglarskie, że jak się kończą zapasy, to trzeba zawijać do portu. Więc zostało mi o tyle zapasów, więc
No już dna nie widać.
butelkę za burtę oczywiście. Nie żartuję. <laughs> I wracamy do portu, żeby uzupełnić braki w płynach.
O. To jest motorówa, żeby nas nie wypierdoliła.
Dobra, weź to kurwa wyłącz. Jakby to powiedział super, super, i tak nikt tego nie obejrzy. It's fun?
Yeah.
Look at that. Look at that. He's going fast, huh?
Yeah.
No, we can't chase him. I'm too slow.
Like this, yeah.
Going back to mama?
Yeah.
Say mama.
Mama.
Can you wave to mama?
I'm trying not to move. <laughs> Sorry. Earlier it was like easy.
Come on.
I'm trying to come up with you.
Macy, smile. And wave at Susie. Na ruszt wjechały steki. A ja wam pokażę nasze obozowisko. Jest trochę inne niż to, na którym byliśmy ostatnio. Jesteśmy w innym lesie, więc tutaj nie ma niedźwiedzi, więc nie ma też tych antymisiowych puszek. Jest po prostu... Michał do mnie strzela z czegoś. Miejsce na ognisko, jest stolik, miejsce na przyczepę i samochód oraz tak zwane hookups, czyli miejsce do podłączenia prądu i wody. Tak jak widzicie, jesteśmy podłączeni na stałe do wody i prądu, a niektóre miejsca kempingowe tutaj mają jeszcze odprowadzenie ścieków. My na naszym miejscu takiego czegoś nie ma, niestety, więc nasze ścieki zostają z nami w przyczepie w specjalnych zbiornikach. Jutro je opróżnimy, wyjeżdżając z kampa, bo jest takie miejsce, gdzie się zrzuca ścieki i inne śmieci. Steki się robią, więc trzeba chyba wziąć coś innego do ręki. Michał! Też.
Connor, hear this.
O!
O! Może otwierać?
Tak, mam. Nie, nie mam.
Ja mam, czekaj.
A, tu masz.
Widzicie, nieprzygotowany. Nie to co ja.
Czekaj, tu masz, a no.
Pokaż, pokaż, pokaż tego swojego browara. Widzę, że nigdy nie był w harcerstwie. Nieprzygotowany chłopak do życia z piwem w ręku.
Tak, tak. Potrzymaj piwo, koń. Don't drink.
Dobra, idziemy. Nie wiem, czy mi widać gilę w nosie. <laughs> Idziemy dalej robić steki. Wasze zdrowie.
You hear that?
Filipińskim browarem. A pić trzeba umieć, nie?
You okay, Connor? You wanna eat something or?
Some more.
Drink water.
Oh, is Mia walking?
I życie na kampie wieczorem płynie. Ciężko jest lekko żyć.
We go for a walk?
I don't want the fire.
Amerykańskie ognisko i kemping musi się wiązać oczywiście z tak zwanymi s'mores, czyli z opiekaną, rozpuszczoną pianką z cukru, włożoną między dwa krakersy i czekoladę.
Not too close.
Mia, show it. No, the whole thing.
That's staying in fire.
That's good. Where's your crackers?
I don't know.
Well, robimy słynne amerykańskie s'mores, czyli piankę zawiniętą w krakersy i czekoladę Hershey's.
Yeah, Mia, yours is good.
Tą piankę trzeba rozpuścić, bo to jest z cukru. I potem taką rozpuszczoną się wkłada właśnie między krakersy.
Mine good.
Michał, pokaż, jak wygląda gotowy produkt.
Produkt gotowy. Mniej więcej tak.
Ate Mia, is yours ready? Heat it a little bit more. Good, Connor?
There's brown.
Come on, Mia.
You sure? Is that brown?
Yeah, a little bit more, so it's melted.
It is melted.
That's okay, Connor.
Okay, do it. Just do it.
That's how it's supposed to be.
I don't.
Look at Mia's.
Okay, that's good.
See?
I can look at mine.
I just want the part with the chocolate.
Done?
Are you done with this?
Can you scrape it off? Just scrape it.
Okay, good. Let's go grab it.
Off.
Tata, potrzymaj mojego.
Can you eat that brown?
A jak smakuje? Weźcie do ust 4 <laughs> łyżeczki cukru <laughs> i poprawcie czekoladą, to się dowiecie, jak smakuje s'mores.
That's mine. Leave it.
Is that good?
Mm-hmm.
Yeah. Jak widzicie, nasze obozowisko już zwinięte. Spadamy do domu. Musimy minąć pożar po drodze. Także mamy parę godzin jazdy. Mam nadzieję, że film się podobał. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, żeśmy was z Michałem nie zanudzili naszymi bzdurami i opowieściami. Jak zwykle dajcie znać w komentarzach, jak było. No i to tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.
Jedna z fajniejszych rzeczy w podróżowaniu z przyczepą, czyli spuszczanie ścieków.
Gówna.
<laughs>
No tam nie ma gówna.
Hey, bombs away!
Ja mi nie pozwolił.
Poszło?
Czekaj, już tutaj.
O, idzie.
Leci. Wróciliśmy.
Jak zwykle w Stanach za wszystko, czyli na przykład między innymi za spuszczenie ścieków, płaci się samemu, czyli wrzucamy kopertę, ma być w niej 5 baksów i wrzucamy ją o tutaj. Pyk i opłacone. A tak wygląda cała ta stacja spuszczania ścieków. Są 4 miejsca, jak widzicie. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest woda bieżąca, można to wszystko spłukać później. Ja teraz spuszczam czystą wodę, żeby było lżej ciągnąć przyczepę, a za chwilę spuścimy ścieki tutaj. A można wszystko spłukać. Jest też woda, są krany po drugiej stronie z wodą do picia, którą można sobie nabrać, jeżeli ktoś potrzebuje mieć pełen zbiornik. My nie potrzebujemy, już wracamy do domu, więc wszystko spuszczamy tutaj do ścieków.